Cześć moi kochani, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w grze dla dziewczynek. Jessie Sprytna Moda, tak się nazywa ta gierka. Gra, darmowa gra online, więc chciałbym ją też wam bardzo serdecznie przedstawić i pokazać, moi kochani. Zobaczmy, czas na zabawę modą. Przeciągnij elementy do pustych miejsc w szafie, aby stworzyć stroje. Okej, elementy do pustych miejsc w szafie, ciekawe. Aha, rozumiem, czyli te elementy, jeżeli się nie mylę. Twórz stroje, połącz górę, dół i buty. Okej. Twórz stroje, możesz także połączyć sukienkę i buty. Zdobywaj dodatkowe punkty, łącząc akcesoria ze strojem. Akcesoria wyróżniają się srebrnym tłem. No dobrze, czyli będę mógł coś takiego robić. Mamy buty, więc sobie dodamy do garderoby. Okej, stwórz odpowiednią liczbę strojów, aby ukończyć poziom. Okej, mamy 75 poziomów i my mamy 9 strojów, tak? Ciekawe. Okej, możemy je jakoś tak łączyć. A, rozumiem. Dobrze, to zrobimy tak, moi drodzy, w takim razie. Tu będą butki. Suknia. Moi drodzy, spódnica. Jakieś dodatki możemy porobić. Okej, tutaj połączyliśmy, jak widzicie. Dobrze. Halo, no to musi gdzieś indziej podejść. Tu mamy buty. Proszę, patrzcie, jaki strój udało mi się zdobyć. Fajnie. Okej, mamy teraz suknię. Ja bym z chęcią to zamienił trochę. Powinno to być tak. Ojejku, chyba nie połączę tego teraz. Niestety. No tu się udało. Popatrzcie, jaki komplet. Razy dwa. No dobrze, niech będzie. Stwórz strój przy użyciu miejsca bonusowego, by zdobyć za nie dziesięciokrotnie więcej punktów. Ohoho. To akurat będzie trudne, powiem wam szczerze. Dobra. O, proszę. Kolejne ubranko. Więc nie jest tak źle. No ale to z miejscem bonusowym będzie miało niewiele wspólnego. O, patrzcie. Nawet mi idzie, nie? Nawet mi idzie tutaj tworzenie tych strojów. Że nie znam się jakoś dobrze na modzie, bo jestem facetem, a co facet na czym mężczyzna może się znać, nie? Mężczyzna słabo się zna na modzie, więc tak to jest. Ale mamy poziom drugi teraz. Utwórz co najmniej 3 stroje zawierające jeden element, aby zdobywać wzmocnienia i mnożyć punkty. Te wzmocnienie pozwala na zamianę dwóch elementów. To wzmocnienie pozwala na usunięcie elementu. Mhm. No dobrze.
Bardzo, patrzcie, jaki bonus mi się tu udało uzyskać. Jest dobrze. O, proszę, tutaj tak samo. Ładnie, ładnie to poszło. Moi drodzy. Proszę, jaki strój mi się tu udało zrobić. Nie no, no powiem wam szczerze, że coś tam zaczynam robić z tym. Coś tam mi się udaje robić. Może bluzkę. O, proszę. Jaki strój skompletowałem. Jestem z siebie dumny, powiem wam szczerze. Jakieś dodatki mogą być. Tu. Jejku, same takie są. To niedobrze, bo ja nie mam tutaj nic takich części. Dobra, ten dodatek mi się udało zmienić. No ale tutaj potrzebujemy butów. Prawda? Mamy same suknie. O właśnie. Teraz tak. Potrzebujemy to zmienić z tym. I proszę, jest, udało się. Teraz tak, mamy kolejną suknię. Więc buty tu są przede wszystkim nam potrzebne. A butów nie mamy. Bardzo trudno to będzie wszystko porobić. No to jest suknia, której nie mamy bardzo gdzie włożyć. Nie ma już tu tyle... O! Dobra, tu się udało, tak? Ja potrzebuję butów. Moje drogie, gdzie macie buty? Gdzie tu są buty jakiekolwiek? Dobra, jest. Coś się udało tutaj stworzyć nowego. Tu. Dobra. O, chyba się udało poziom. Boże, myślałem, że tego nie przejdę. To było trudne. Powiem szczerze, że to trochę trudne było. Okej, tu jest to, to, to. Marynarki jakieś. Ho, ho, ho. Tu. Tu nie mogę tak, co? Niedobrze. Tu. No, chociaż tyle mi się udało zgarnąć. Ojejku, same góry tu są teraz. Niedobrze. Bardzo niedobrze, moi kochani, ale tu już się udało nam zdobyć coś. Okej, budki damy tu w ten sposób. I kolejne są buty. Jak wcześniej narzekaliśmy na brak obuwia, to teraz to już mamy cały czas je. Chociaż tyle dobrze, nie?
Okej. Pięknie, całe tutaj poszło. No i tutaj jest to. No dobra. Dobra, tu się udało skompletować akurat. Nie jest tak źle. Tu również. Ale kombo zrobiłem, patrzcie. Jestem brotem kombosem. Tutaj, o, tutaj kolejne. O, proszę. Ślicznie nam się to rozeszło. Ślicznie. Suknia, proszę bardzo. No nieźle. Powiem wam szczerze, no nabieram wprawy. Nabieram wprawy do tego. Jest, udało się, kolejny poziom przeszliśmy. Powiem wam szczerze, no musicie ocenić, czy znam się na modzie, czy nie. Jejku, ale wiatr wieje. O matko kochana, ale wietrzysko. Straszne. Oj, tu nie powinienem tego tu wsadzać. Niedobrze, źle zrobiłem, źle zrobiłem. Bardzo źle zrobiłem. Przegram to przez to. Coś mi się wydaje. No okej, chociaż tyle się udało. Dobrze. Okej. Jest tutaj, o, super, przerzedziło się. Ślicznie. Pięknie, pięknie się przerzedziło. Damy tu buty. Suknia. Dobra. Musimy teraz ostrożnie wykonywać ruch, powiem wam szczerze. Nie działa to! Aaaa! Moi drodzy, mamy problem. Houston, mamy problem. Może być niedobrze się tu zacząć dziać zaraz. No i chyba przegrałem. Jeszcze nie. Jeszcze walczę. Jeszcze walczę, moi drodzy. Jeszcze walczę. Nie jest tak źle. <laughs> Jeszcze mi się udaje. To jest biżuteria. Pięknie. Jeszcze mi się udaje. Jeszcze mi się udaje, moi drodzy. Walczymy. Pięknie walczymy, ślicznie walczymy. Obyśmy to przeszli. Dobra, o, tu się udało. Dobra, teraz tak. Poproszę to, tu. Ojejku.
Dobra, jest, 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 jest. Uhuhu. Pięknie, bardzo ładnie. I tu spodnie zostały. Dobra. Ło, przeszliśmy ten poziom. Moi drodzy, myślałem, że będzie ciężko, ale się udało w końcu. Ojejku, jejku. Oj, to chyba przegramy, moi drodzy. Okej, dobra, nie, zaliczyłem coś, coś się zaliczyło. O! Nie jest tak źle, moi drodzy, ale to już pogramy w następnym odcinku. To była sprytna moda Jessie. Trzymajcie się, papa, moi drodzy, cześć.